Cześć, słuchajcie, teraz popularne jest takie mochi, testowanie tego mochi, więc ja spróbuję. Mamy tutaj z czerwoną fasolą. I jestem ciekawy, jak to smakuje. Powiem wam, że jak pierwszy raz to zobaczyłem, to byłem pewny, że tu jakiś dżem jest w środku, ale nie, to jest czerwona fasola. I z taką pianką z ryżu, coś takiego. Tu mamy jeszcze inny smak zielonej herbaty, ale weźmiemy sobie ten różowy. Jestem bardzo ciekawy, jak to smakuje. Widzimy się na teście, jak zawsze. Witam na teście, mamy do przetestowania mochi, mochi z czerwoną fasolą. Jak widzicie, to nadzienie wygląda jak jakiś dżemik, takie opatulone ryżem w takiej postaci. No i co, próbuję 6 sztuk tutaj. Sam jestem ciekaw, jak to będzie smakowało. Otwieram. Raczej nie wygląda to jak na obrazku na kartonie, ale najważniejsze, jak to smakuje. Biorę. To jest azjatycki przysmak, więc co ci Azjaci tak lubią? To jest na słodko, mimo że to jest czerwona fasola w środku, to ten ryż jest mocno słodki, mocno słodki. Mi to w ogóle nie przypomina czerwonej fasoli, no może trochę, ale zrobioną na słodko. Dobre, ale dziwne, strasznie dziwne. Ciasto mocno ciągnące się. Nie no, smaczne, coś innego, naprawdę jeszcze nic takiego w życiu nie jadłem. Nie potrafię tego porównać do niczego innego. To nie ma smaku ryżu, a to nie ma smaku tej czerwonej fasoli. To smakuje jak takie gumowate ciasto z jakimś słodkim nadzieniem.